Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Walking Dead poświęconym postaci Michonne. A w poprzednim odcinku, co najważniejsze, to uciekliśmy sobie z bazy tych patusów, którzy mm, wykorzystywali te wszystkie połączone łódki. E, no i chyba teraz w tym odcinku, co będziemy kontynuować, dotrzemy na brzeg. Z tego, co widziałem w zajawce do właśnie drugiego odcinka, powinno być raczej dosyć interesująco. I chyba powinniśmy też uzyskać możliwość zemsty na naszych oprawcach. Także zobaczymy.
It didn't have to happen this way. You gotta learn to keep your machete on your back instead of hack your way out, because that doesn't always work.
I couldn't risk leaving you behind.
You gotta believe I know what I'm doing sometimes. All I'm saying is next time, let me do what I do first. And if that doesn't work, your machete can do the talking.
Okej, już się nie denerwuj, nic się nie stało.
There's no way we can get back to our boat.
We can hide out at my house until it's clear.
<laughs> Dla nas.
My dad can help you. It's not far. We'll get there before morning.
Your dad? Why didn't you mention him before?
I don't want Norma looking for him. I'll tell you more on the way.
Okej, ale za daleko nie uciekliśmy, także powinniśmy się śpieszyć.
Michonne? Oh, God.
No i co teraz? Już odwrotu raczej nie mamy. Co jest? Co to?
Down!
Aż z tamtej... Z tamtej łódki.
Get to cover! Go!
No dobra, czołgajcie się do lasu.
We gotta put some distance between us and Norma. Hope the walkers go for them instead. We can lose them in the woods.
How are we gonna do that?
No, przeczołgajcie się tam.
Yeah. It's not like we're just gonna walk through those things.
No, znowu jakieś flashbacki.
Just watch.
Aha, czyli mamy sprytny plan. W ogóle to było ciekawe, że nawet po, po apokalipsie Michonne chodziła w swoim garniturku.
Hold it down.
Jesus Christ, Michonne.
Around his neck. Hurry!
No.
I co, i to je zatrzyma? Ale dobra, tam za nimi są żywi ludzie, no. Bez jaj.
Now we walk. Stay close.
Oni są aż tak głupi?
Stay quiet. As long as we don't bump into any of them, we'll be fine.
I też mam drugie pytanie. Nawet pomimo tego, że oni są na sznurku, dlaczego oni idą tam, gdzie my chcemy? Przecież, dobra, stracili swoje, swoją broń, czyli ręce i zęby, ale myślę, że nadal są dosyć głodni ludzkiego mięska i odwróciliby się i raczej nie szliby w kierunku, w którym my byśmy chcieli, tylko w naszym kierunku.
Michonne, what is it?
Ale może za bardzo się czepiam jak zwykle.
What do you see?
Thought I saw something in the herd.
All I see is walkers. I don't think there's anything worse than that.
Just keep going.
Michonne, slow down.
No co jest? Idź, idź.
I... I can't believe that worked.
Just be glad it did.
There! Take him down!
Into the woods! Move!
Nie ma to jak na pełnej wjechać i zacząć strzelać z automatu.
The crew's gonna have to wait. We'll circle back when things cool off.
Better not take long. Don't like the thought of Oak left unsupervised.
There's a shortcut to my house, but you're not gonna like it. <sighs>
Aha, taki skrót. <laughs> Okej.
It's not as bad as it looks. I know the way up.
No, no.
This'll work.
You sure this thing's safe?
Safer than taking the long way home.
No okej, musimy zaryzykować.
If we survive this, I won't complain about going up the rigging anymore.
Greg and I climbed it one by one.
Ale pewnie coś się zesra i coś się obluzuje, ktoś spadnie i to pewnie będzie Michonne.
But I don't think we have time for that. Follow my lead.
No właśnie. Już teraz mamy zapowiedź.
Some fucking shortcut.
To wygląda bezpiecznie niż to przerdzewiałe, także zobaczymy. Ciekawe, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie. O! No, mówiłem.
Michonne! You okay?
Holy shit. Hold on.
Don't think, just move.
Randall, I found him! This way!
Go!
Shit!
Szybko nas znaleźli. Dobra, temu zaufamy. Ale myślę, że to nie ma znaczenia, którą stronę byśmy wybrali.
Michonne! Almost there.
Aj, aha, czyli potrafi trafić w jej rękę, ale już wiszącą Michonne nie. Dobrze, dobrze. Dobra, skaczcie.
Son of a fucking gun.
Sam, jump!
No i to było na tyle ze skrótu. Co, ona nie żyje? Sprawnie poszło.
Michonne?
You'll be all right, Sam. I'm gonna get you home.
My house is up ahead. We're not far.
O, stary z monopolowego wrócił. <laughs>
I found Norma's place a while back, when it was just a couple of boats anchored to a pier. They, they had some supplies just sitting out, and Norma caught me. I didn't think she was going to, but she, she, she let me go. And, and now Greg is dead.
Don't beat yourself up, Sam.
What'd you take from her?
Canned food, antibiotics, whatever I could get my hands on. Don't find that stuff out where we live.
No wonder she was mad.
This last time, I thought we could just hide the stuff on the ferry, but Greg, he, he didn't think it was safe.
No i miał rację.
I, I should have listened. God, I'm, I'm dizzy. Thanks.
I'll clear a path.
You're not looking so good.
I feel uh, even worse. Talking helps. Uh, I, I don't want to black out on you.
Stay with us, Sam.
You sure your house is safe?
I think so. It's kept us alive for the past, uh, however long it's been. It's hard to find. That's our only real defense, though. We've been lucky.
Right now, I'll take whatever we can get.
I got this one. Stick close.
It, it's too dangerous out here.
No co ty nie powiesz?
Dad was right. He said none of us should leave the house. Walkers are trouble. People are worse. I didn't listen.
You knew the risk with Norma and you still took your brother.
If we hadn't gotten food, we all would have died. Doesn't mean I don't regret it.
Regret's not so bad, as long as you learn from it.
I, I don't know. How am I supposed to tell my dad about Greg? It's gonna ruin him.
Let me handle it. I'll tell him.
Thanks, Michonne. Made it.
A gdzie jest ten dom?
Sam. Sam!
Tutaj nie ma żadnego domu.
Sam, wake up!
Było jedynie jakieś ogrodzenie, ale też niezbyt solidne.
Can't catch a goddamn break.
Come here. Michonne, we gotta go.
Pułapki jakieś? Chyba tak. Okej, dobra, to już lepiej wygląda. Pewnie któryś z nas wpadnie w pułapkę i pewnie nie będę to ja, tylko nasz przyjaciel. Ogólnie trochę mam flashbacki z y, ostatniego sezonu The Walking Dead. To trochę wygląda jak ten las y, przy tym ośrodku dla trudnej młodzieży.
Almost there, Sam. Almost home.
No i w sumie budynek też trochę podobny. No co strzelasz, człowieku?
Don't fucking move! Not one more step!
Whoa, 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 whoa. We're not gonna hurt you. We just want to help this girl.
Sam! Is she dead?
No brawo, geniuszu.
Did you kill her? Answer me or I'll shoot!
Dobra, wpuszczaj nas.
I'm not fucking around! Sam's still alive, but she won't be for long unless you let us in.
Don't.
Sam?
Ja, tak, mamy mnóstwo czasu.
Maybe you shot her. Or you...
Ja pierdolę, co za debil.
Maybe you'll come in here and kill everyone. I can't take that risk. So just put Sam down and leave.
You better fucking move or we're all dead.
God damn it.
Get her in here!
No gratulacje.
Hurry! She doesn't have much time!
Living room, on your left!
Oh, Sam?
Sam!
James, Alex, get back! Your sister's hurt!
What's wrong with her? She's bleeding! Sam!
This is bad. This is really, really bad.
She was shot.
<gasps> What?
What's your name?
It, it, it's James.
Okay, James. You got a first aid kit?
K- kind of.
Get it. Fast.
Ciekawe, czy kula wyszła na wylot, czy jednak została w organizmie.
Whatever we're gonna do, we gotta do it fast.
Got it!
What are you doing with that? Sam, Sam, I got you. I'm here. Just focus on this.
She's gonna want this.
Is the bullet still in there?
Didn't punch through.
Aha, czyli trzeba go wyjąć.
We gotta, we gotta get it out, right?
There's too much blood.
Wódka nie za dobrze sprawdza się do dezynfekcji, ponieważ ma za niskie stężenie alkoholu. No od biedy wiadomo, no jest lepsza niż jakaś woda czy coś, ale czterdzieści procent to nie jest wcale dużo.
You're gonna have to use this.
I'll hold her down.
There it is.
Got it.
Jest, mamy kulę. Teraz trzeba tam napchać bandaża do środka rany. No i później na zewnątrz jeszcze obandażować. Aha, tym zdezynfekujemy.
Hand me that.
No dobra. Co prawda zabije bakterie, ale też zetnie tkanki.
Not gonna lie. This is gonna really fucking hurt.
I regeneracja może być nawet niemożliwa później.
Hold her down. You too.
We got her.
Almost done.
Get away from her!
John!
What are you doing to my daughter?
Saving her life.
Wiesz, torturujemy ją sobie tak
With that?
You wanna do this instead?
dla fanu.
I, I...
Didn't think so.
James, let me.
To jest jakaś rodzina Meksykanów, czy kogoś w ten deseń? No ale żyje, czy nie żyje?
Is, is she going to make it?
A ja właśnie <laughs> chciałem się o to zapytać.
I can't lose her. I can't. My poor Samantha.
The bleeding stopped. That's what matters.
Aha, czyli nie chciałaś użyć bandaża, tylko tak chciałaś zatrzymać krwawienie. Myślałem, że chodzi tutaj o odkażenie rany.
Tell me, what happened?
<clears throat> No, trzeba mu powiedzieć.
You appear out of nowhere, with my daughter nearly bleeding to death?
I saved Sam. Carried her through a walker-infested forest back to you.
When Sam wakes up, we'll see what really happened.
No spoko. Mam nadzieję, że się w ogóle obudzi.
Look at me. I don't know who the hell you are, but...
Dad! Dad? Where's Greg?
A, nie przeżył.
Greg didn't make it.
No. It's okay, boys. It's okay. I'm here.
Ciekawy jestem, co się teraz dzieje z naszymi kumplami na promie. Czy zostali porwani, czy może jakoś sami naprawili prom i popłynęli dalej. Aha, znowu jakieś flashbacki.
Colette? Elodie? You girls in here? Elodie. Colette.
Colette i Elodie. Pewnie nie zapamiętam, ale warto sobie powtórzyć. Ale tutaj nic więcej nie ma.
Girls? You in here?
Ale gdzie masz broń? Gdzie jest twoja katana?
Whose blood is this?
Pod łóżkiem? Nie, nie możemy nic sprawdzić. Ale fajnie, że przynajmniej zasymulowali tutaj lustro. W innych grach lustro najczęściej nie jest dostępne, jest zbite albo jest strasznie brudne i wtedy nie możemy zobaczyć żadnego obrazu.
You left this all behind?
Kurde, no nie chce mi się aż tak bardzo zwiedzać tego wszystkiego.
No one ever picked up.
Ja rozumiem, że to może być ważne dla Michonne, ale mnie osobiście nie za bardzo to interesuje w zasadzie. <laughs> Twórcy powinni nam dać jeden pokoik do przejrzenia i koniec flashbacku i dalszej części dowiecie się później. Co to, jakiś New York? Czy jakieś inne wielkie miasto amerykańskie? Rozbite okno. Ale w ogóle skąd się tutaj tyle zombiaków wzięło? Czyli to są pierwsze dni apokalipsy, kiedy jeszcze armia, policja próbowały zrobić z tym wszystkim porządek. No dobra, no ale tutaj nic nie ma. Tu jest jakiś brokat? Czy to jest, niby ma być krew? Nie wiem. O, coś nowego. O, coś się dzieje, fajnie. Jeszcze telefony działają. Okej. Ale to wyglądało na zwykłe kroki normalnego człowieka, a nie szwendacza. Dobra, odbierzemy.
Hello?
Oh, thank God.
Michonne, it's Donna.
Donna?
I've been trying to get a hold of their dad. Are the girls with you? I, I don't know where they are. No one's answering.
I, I I've been looking for them.
Me too. God, I hope they're okay. I, I talked to Dominic earlier, but there was there was screaming. Christ, it was horrible. I don't know if it was him or who, but oh, God, Michonne, he sounded so scared. The girls too. Crying, just crying. I, I couldn't stand it. Poor things, they must be terrified.
Donna, where was he taking the girls?
Here, to my place, outside the city.
Ale gdzie jest here?
Thought it'd be safer. But they should hours ago.
Aha, czyli Michonne będzie wiedzieć. Powinna wiedzieć chociaż.
We have to find them. They could be anywhere.
Aha!
And if we can't get a hold of them, I, I don't...
Czyli zabrał je tam.
Where do we...
I'm gonna keep searching here.
Hey, hey, what are you... Oh, oh, please, please, no.
Donna! Donna, get out of there now! Donna!
Who's Donna?
O! Powrót do rzeczywistości. Ale tego, kim jest Donna, dowiemy się w następnym odcinku. Także to by było dzisiaj tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!